Siemano, mordeczki. Stanąłem gdzieś w szczerym polu nagrać dla was ten filmik. Słuchajcie, no jak tam wasza niedzielka mija? Ja się wybrałem na przejażdżkę. Jestem na wiosce. W sumie to nie wiem, gdzie jestem. Stanąłem sobie z kilkoma przemyśleniami życiowymi. No i moje pytanie do was jest takie. Czy jesteście zadowoleni ze swojego dotychczasowego życia? Czy to, co robicie do tej pory, wam pasuje, a może warto coś zmienić? Może warto zacząć ćwiczyć, biegać? Może pora zmienić, kurwa, robotę, chłopaka, dziewczynę? Nie wiem. Słuchajcie, myślę, że każdy z was powinien wyjechać sobie chociaż na chwilkę, oderwać się od wszystkiego, od całego tego miasta, od tego zgiełku, telefonów, problemów. Zastanowić się chwilkę nad sobą, nad swoim życiem i nie zapominać o tym, że nie żyje się tylko raz, żyje się codziennie, umiera się tylko raz. Dlatego żyjcie każdym dniem, żyjcie każdą chwilą i żyjcie przede wszystkim dla siebie. Tego wam życzę. <laughs> Pozdrawiam.